Widzicie, tutaj jest coś w rodzaju coś w rodzaju takiej ściany, która nie powinna być do końca. Ona wygląda, jakby miała mm, przeszkadzać częściowo, ale jest na tyle miejsca, że swobodnie moglibyśmy przynajmniej zejść tutaj na lewą stronę, więc nie rozumiem, co się dzieje, tym bardziej, że obcy tędy przychodzili. Ja spróbuję zapisać i być może to jakoś siłowo. Dobra, dobra.
Player one requires first aid.
No i przejście znajduje się tutaj, po tej stronie, z tego co zauważyłem na mapie. Prawdopodobnie w tej komnacie tutaj po prawej stronie jest wyjście do kolejnego poziomu, ale no i coś mi się wydaje, że niestety nie damy rady tutaj wskoczyć, bo być może ta gra jest w jakiś sposób zbugowana w tym momencie.